Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym dziewiątym odcinku. Dzisiaj nagrywam w nowej formule. Jeżeli się sprawdzi, to powiem, na czym ta formuła polega w odcinku dziesiątym, już tak zostanie. A teraz może przejdźmy do rzeczy. Znaczy, że zanim przejdziemy do rzeczy, właśnie jeszcze jedna ważna sprawa. Stowarzyszenie Polska Laicka to jest ktoś, kto po prostu bije nowe rekordy, nowe rekordy hipokryzji. Jeżeli myśleliście, że wiecie, czym jest hipokryzja, ten człowiek wam powie, że się myliliście. Jeżeli myśleliście, że hipokryzja to po prostu hipokryzja, to ten człowiek udowodni, że można hipokryzję stopniować. Można być po prostu hipokrytą, a można być hipokrytą do kwadratu i on wam wyjaśni, jak to zrobić. Ja myślałem, że z tym człowiekiem już sprawa będzie skończona, ale wygląda na to, że Stowarzyszenie Polska Laicka to jest ktoś, kto zasłużył na jeszcze jeden odcinek. Tam co prawda kilka odcinków jest w kolejce, ale będę musiał jeszcze jeden odcinek nagrać i wrzucić do kolejki. Nie wiem, ile tam teraz zakolejkowanych jest odcinków. W każdym razie na temat Polski Laickiej będzie jeszcze co najmniej jeden, a najprawdopodobniej dwa. Dobrze, a teraz przejdźmy do rzeczy. No i dziewuchy dziewuchom prawdopodobnie na tym portalu, na tym, na tej grupce zaczęła wypowiadać się masowo Marta Lempart, bo ona, ona niby wspierała dziewuchy dziewuchom, no ale dziewuchy dziewuchom musiały mieć jej już dosyć, no bo wrzuciły taką grafikę, że nasze administratorki codziennie w sekcji komentarzy, no to jak Marta Lempart zaczęła pisać swoje klasyczne komentarze, no to inaczej tego określić się dało. Możemy przeczytać, że przekażcie zbanowanym, że niczego nie żałujemy, czyli nawet jak jeśli Marta Lempart poleciała, to dziewuchy dziewuchom tego nie żałują, no ale w sumie czego tu żałować, tutaj można się z nimi zgodzić. Jednak tutaj jest taka dodatkowa ciekawostka, no bo tutaj czytamy coś takiego. <laughs> Dzisiaj dzień osoby administratorskiej. Hmm, ciekawe, czy da się osobę administratorską określić troszeczkę prościej, tak żeby język się nie łamał. Hmm, hmm, hmm. Chyba takie określenie kiedyś istniało, chyba go nawet używaliśmy. Chyba same go używały jeszcze rok temu, no ale dobra, wiadomo, że walka zaimków trwa. No i czytamy dalej. W związku z tym chcemy poświęcić chwilę na wyrażenie sobie wdzięczności. No to więc dziewuchy, dziewuchy same sobie wyrażają wdzięczność, bo jest dzisiaj dzień osoby administratorskiej. No i tutaj taka moja mała uwaga, no bo dobra, ja rozumiem, że walka na tle języka trwa, no ale niech dziewuchy dziewuchom będą konsekwentne. Jeżeli nie jest dzień administratora, tylko używamy tutaj takiego stwierdzenia, że osoby administratorskiej, no to czemu mówią sobie? Czemu używają takich stwierdzeń jak ja, ty, on, ona? No to jeżeli nie ma administrator, tylko osoba administratorska, no to nie wyrażamy wdzięczności sobie, tylko wyrażamy wdzięczność osobom sobieskim. Już nie jestem ja, tylko jest osoba jajowa, już nie jesteś ty, tylko to jest osoba tytowa, już nie jest on, tylko jest osoba onowa. No, bądźmy konsekwentni. Jeżeli wszyscy są osobami, no to już nie ma ja, ty, on. Jest osoba jajowa, jest osoba tytowa, jest osoba onowa. Nie wyrażamy wdzięczności sobie, tylko wyrażamy wdzięczność osobom sobowym. No, bądźmy konsekwentni.
George rzekł: powiedz ludziom, że niewidzialny człowiek w niebie stworzył świat, a ci uwierzą. Powiedz im, że coś jest świeżo malowane, a będą musieli dotknąć, aby uwierzyć. No ja bym to troszeczkę spara. Powiedz wojującym ateistom, że według katolików w niebie jest jakiś niewidzialny człowiek, który stworzył świat, a ci uwierzą, ale powiedz im, że coś jest świeżo malowane, a będą musieli dotknąć, żeby uwierzyć. Tutaj Stowarzyszenie Polska Laicka coś atakuje ostatnio mocno katolika w polityce, nawet dla niego zrobił taki mem tutaj o, nierezerwa- o nierozerwalności małżeństwa, tutaj się tak czepia, że jak to jest, że tutaj ma być sakrament nierozerwalny, a mimo to są rozwody kościelne i tak dalej. No ja zawsze tłumaczę, że nie ma rozwodów kościelnych, nie ma czegoś takiego jak unieważnienie małżeństwa, co najwyżej jest stwierdzenie nieważności. No i dzisiaj podczas rozmowy z tymi ludźmi przyszedł mi do głowy taki fajny pomysł, taki fajny przykład, który chyba pomoże to wyjaśnić i postanowiłem się z wami tym przykładem podzielić. Otóż różnica między stwierdzeniem nieważności małżeństwa a unieważnieniem małżeństwa jest mniej więcej taka sama jak między tym stwierdzeniem, że ktoś nie jest twoim dzieckiem, a zabiciem twojego dziecka, tak? No mniej więcej taka jest różnica między unieważnieniem a stwierdzeniem nieważności. Niby mała różnica w nazwie, a jaka kolosalna różnica, kiedy już wiemy, o co chodzi. Co my tu mamy dalej? Na dworze zaczął padać deszcz. Tutaj nasi antyklerykałowie pokazują, jaka jest prawda w Biblii na temat Maryi i jak na temat Maryi łamie nasz Kościół katolicki. No bo wiadomo, Kościół katolicki tylko dwa tysiące lat bada tą sprawę. Nasi wojujący ateiści tak siedli pięć minut w internecie przed różnymi antyklerykalnymi stronami i oni już wiedzą, jaka jest prawda, bo im to wystarczy. No i sprawdźmy, oni tu postanowili wypunktować, jak Kościół kłamie na temat Maryi. Wypunktowali tutaj pięć rzeczy. A pięć to jest taka, wiecie, połowa dziesiątki, więc wszystko jest zgrabnie. No ale już widzimy, że w punkcie trzecim okazuje się, że tutaj nie ma różnicy, bo i prawda jest taka, że pierworodnym synem jest Jezus i Kościół też ma twierdzić, że pierworodnym synem jest Jezus, więc to jest powiedzmy takie cztery punkty. No i sobie teraz przeanalizujmy, jakie są te cztery punkty, jak Kościół ma kłamać, a jaka ma być prawda według Biblii. Według bezczelnych kłamstw Kościoła katolickiego Maryja ma być niepokalanie poczęta, podczas gdy w Biblii czytamy, że ma ziemskich rodziców i rodzeństwo. <laughs> Cały problem polega na tym, że niepokalane poczęcie nie przeczy temu. Niepokalane poczęcie polega na tym, że nie ma grzechu pierworodnego, a nie, że nie ma ziemskich rodziców albo rodzeństwa. Więc dobra, jeden zero dla Kościoła. No ale sprawdźmy dalej, może dalej coś się ciekawego okaże. Według kłamstw Kościoła katolickiego Maryję nazywa się panną, tymczasem jest ona zamężna z Józefem. <laughs> No i znowu nazywana jest panną, ponieważ jest to określenie dziewictwa, a nie określenie osoby niezamężnej. Ja jakoś w kościele troszeczkę jestem i nie zauważyłem, żeby twierdzono, że Maryja była nie, że nie była zamężna z Józefem, <laughs> a określenie panna oznacza dziewicę, a nie osoba z macicą, która jest niezamężna. Dobra, dwa zero dla Kościoła, zobaczymy, mamy jeszcze dwa punkty, może będzie remis. Tutaj mamy wniebowzięcie, uchwalono w Kościele w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Uchwalono, nie? Nie zdogmatyzowano, tylko uchwalono, tak? Natomiast zgodnie z nakazem Jezusa Jan zaopiekował się Maryją, doczekała starości i umarła. Hmm, hmm, hmm. Co tam w tej Ewangelii Jana jest napisane? Zaraz sobie zobaczymy. Tam chyba jest napisane, że Jan wziął ją do siebie i ona tam u niego doczekała starości i umarła. Chyba tak jest napisane, no bo jak inaczej może być napisane, nie? No to sobie sprawdźmy.
Ewangelia Jana dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i czytamy. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń ją wziął do siebie. No coś tutaj jest, że ona doczekała starości i umarła bez wniebowzięcia, no ja tutaj tego nie widzę. Dobra, mamy trzy zero dla Kościoła. Czy będzie bramka honorowa? Zaraz się okaże. Tutaj Kościół mam twierdzić, że jest to wieczna dziewica, no bo używał na przykład słowa panna. Tymczasem w Biblii, Biblia ma twierdzić, że urodziła ona Józefowi czterech synów i dwie córki. Normalnie to by była gruba sprawa. Tam chyba jest napisane w tej Biblii, że Maryja najpierw urodziła Jezusa, a potem więcej dzieci, albo coś w tym stylu, albo że Jezus miał rodzonych braci, czy coś takiego, nie? Że tutaj jego siostra, yy, nie wiem, razem z nim do szkoły chodziła, albo coś takiego. No sprawdźmy, co tam jest napisane. Ja sobie to ustawiłem w takiej kolejności od najgłupszego do czegoś, co teoretycznie może mieć sens, więc po kolei. Dobra, mamy Ewangelia Świętego Łukasza jedenaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Czytamy. Gdy on to mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do niego: błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Lecz on odrzekł: owszem, ale przecież błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i je zachowują. No i czy z tego fragmentu wynika, nie wiem, że Maryja urodziła więcej dzieci? No chyba nie bardzo z tego to wynika, więc powiedzmy takie, takie zero na dziesięć. Ale lecimy dalej, może z innych fragmentów to wynika. Lecimy dalej. Następny fragment Mateusza jeden dwadzieścia pięć. Sprawdzamy. Mówię, sprawdzam Mateusza jeden dwadzieścia pięć. Lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu dała na imię Jezus. No i przeczytajmy przypis, bo on chyba wszystko wyjaśnia. Nie zbliżał się ble, ble, ble. Sam tekst nie twierdzi, że po narodzeniu Maryja nadal pozostała dziewicą, ale też temu nie przeczy. Wieczyste dziewictwo Matki Zbawiciela zakłada dalszy ciąg Ewangelii, jak i dogmatyczna tradycja Kościoła. Więc tutaj no, oni patrzą to w ten sposób, że skoro nie jest napisane, że była dziewicą, to znaczy, że nie była. <laughs> No ale to dla tego środowiska to jest chyba nawet takie dosyć naturalne. No ale spójrzmy jeszcze na te dwa ostatnie fragmenty, no bo one są takie, powiedzmy, że już tutaj coś mogłoby zacząć kiełkować. No bo pierwszy fragment, Gal jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia. A innego z apostołów nie widziałam oprócz Jakuba, brata pańskiego, a pisząc wam to, Bóg świadkiem nie kłamie. No tutaj użyto słowo brata pańskiego. Może chodzi o to, że Pan Jezus miał rodzonego brata. No i ostatni fragment. Czy nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię ta Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? No to tu by się okazało, że pięciu synów urodziła, tak? A nie czterech. Dobra, no bo jeszcze jest Jezus, tak? Gdy jeszcze przemawiał do tłumów, to jego matka i bracia, tutaj jeszcze taki fragment znalazłem, którego tam nie było, stanęli na dworze i chcieli z nim mówić. Dlaczego wam pokazuję taki fragment gratisowy ode mnie z, z tymi braćmi? Ponieważ tutaj jest przypis, który wprost mówi, że nie bracia rodzeni, lecz stryjeczni lub cioteczni lub kuzyni, bo w języku hebrajskim i aramejskim nie ma osobnych wyrazów na oznaczenie bliższych krewnych. Po prostu czy kuzyn, czy brat cioteczny, czy stryjeczny, czy inny, czy jakiś tam krewny, po prostu wszystkich określano mianem braci. Tyle.
Więc tutaj widzimy cztery do zera dla Kościoła, ateiści jak zwykle przegrywają do zera. Gazeta Wyborcza atakuje rząd Tuska. No kto by pomyślał? Możemy sobie przeczytać w jej wypowiedzi. W Polsce rozmowa dwóch osób, które nie narzekają, tylko mówią, jak jest fajnie, odbierana jest jako powierzchniowa płytka. No i czytamy dalej. Powracamy z uśmiechniętej zagranicy, a tu ponury Polak. Psycholożka społeczna mówi, że to jest, że te narzekanie to wzmacnia nasze więzi. No i tu znowu cały problem polega na tym, że jeszcze niedawno pani Ewa Kopacz mówiła, że odkąd Tusk doszedł do władzy, w końcu ludzie w Polsce zaczęli się uśmiechać. Kiedy redaktor ją dopytywał o te zmiany, które miały być w Polsce, bo przecież nic się nie zmieniło, prawo jest takie same, żadne ustawy nie weszły, żadne ustawy nie zostały podpisane, to co się takiego stało, co się zmieniło w Polsce? Ona powiedziała, że w końcu ludzie chodzą uśmiechnięci. Po co zmieniać prawo, jak ludzie się uśmiechają, odkąd oni rządzą, po co, po co walczyć z korupcją, po co obniżać podatki? Wystarczy, że P O doszło do władzy i ludzie zaczęli się uśmiechać, a tutaj taki atak Gazety Wyborczej na ludzi Tuska, no kto by pomyślał? No i tu mamy znowu Polskę Laicką, Stowarzyszenie Polska Laicka i to jest niesamowite, jaka to jest menda. To jest po prostu aż głowa mała. Tutaj manipulacje to widzę, że wchodzą na coraz wyższy poziom, no bo <laughs> popatrzcie, z czym mamy tutaj do czynienia. Mamy, czytamy, że to rozkaz od Boga, jaki Pan Bóg miał wydać i czytamy, patrzcie, ile tekstu, jaki długi rozkaz od Pana Boga, tak? Według rozkazu, jaki otrzymał Mojżesz od Pana i tu mamy ten rozkaz, tak? No, tu nagle w środku pojawia się jakiś tajemniczy trzykropek, tam są chyba trzy albo cztery linijki tekstu, no widzimy od, tu jest dziesiątka, nie? Od jedenastki do siedemnastki ukrył, co się tam bije, a, co się tam kryje, a nawet nie od siedemnastki, tylko od połowy siedemnastki. <laughs> No, co tam jest, zaraz wam powiem. W każdym razie, jak wygląda sprawa? Polska Laicka sugeruje, że według rozkazu od Pana, to wszystko jest rozkaz od Pana, że jak była ta wojna, jak ta zemsta za Izraelitów, to że Pan Bóg nie tylko kazał pozabijać wszystkich mężczyzn podczas tej wojny, ale że tutaj miał nawet wydać takie polecenie, że zabijcie więc spośród dzieci wszystkich chłopców, spośród kobiet te, które już obcowały z mężczyzną, jedynie wszystkie dziewczynki, które jeszcze nie obcowały z mężczyzną, zostawcie dla siebie przy życiu. No i na czym tu polega problem? To nie jest polecenie, które wydał Pan Bóg. Tutaj w tych trzech kropkach czytamy, że tam, że już było po tej wojnie, po tej bitwie, że Mojżesz wyszedł z namiotu, się tam wkurzył na dowódców jeszcze i wydał Mojżesz od siebie te polecenie. To nie było żadne polecenie od Pana Boga, to Mojżesz wydał od siebie. Ja nie wiem, czy pamiętacie, Mojżesz był barbarzyńcą, on pochodził z ludu, który miał bardzo długo problem z tym, żeby w ogóle przestać zabijać swoje dzieci, żeby przestać je składać demonom w ofierze. To cały czas jest lud barbarzyńców. Te polecenie wydał <laughs> To też jest niezły troll. Te polecenie wydał Mojżesz do swoich ludzi. To nie jest żaden rozkaz od Boga. Rozkaz od Boga kończy się tutaj w trzeciej linijce. Była wojna, pomsta za Izraelitów i dostali polecenie, żeby pozabijać wszystkich mężczyzn. Tu jest napisane, co również się stało, a tu jest w ogóle rozkaz od Mojżesza, a nie polecenie Pana Boga. I teraz tak, ciekawe, czy Polska Laicka, on wie o tym, czy to jest taka menda, czy on jest naprawdę tak nieogarnięty, że on nie zdaje sobie sprawy z tego, co on czyta.